Dziękujemy Ci, Ojcze, za ten dzień. Dziękujemy Ci za to, że wszędzie, gdziekolwiek się znajdziemy, w jakichkolwiek okolicznościach, to Ty jesteś z nami i że Ewangelia dotarła do nas, że staliśmy się nowi i dziękujemy Tobie za to, że zrodziłeś nas ze swojego ducha, że możemy nazywać się Twoimi dziećmi, Twoimi synami, że możemy być jedno z Tobą, Panie. I dziękuję Ci też za jeziora, za góry, za chmury, za zwierzęta, za trawę, za powietrze, którym możemy oddychać każdego dnia. Dziękujemy Ci za środowisko, które dla nas stworzyłeś, abyśmy mogli w nim wzrastać i żyć. Bądź uwielbiony, Ojcze, bądź wywyższony od głębin oceanów aż po szczyty gór. Amen.
It's almost basically it's like you're getting a Sunday dinner every day.